Jeden z ich agentów leży.
Cześć, witajcie w materiale z Marvel's Avengers. Zakończyła się zamknięta beta na PlayStation 4. Pograłem w nią ładnych parę godzin, ale do tej bety wymagane było posiadanie zamówienia przedpremierowego albo zdobycie klucza z innych źródeł. Natomiast 14 sierpnia wszyscy będziecie mogli zagrać na PS4 właśnie, bo beta będzie już otwarta tym razem, a dopiero tydzień później będzie otwarta beta na wszystkich platformach, także na PC, bo w ten weekend na PC i na Xboxie będzie to zamknięta, no skomplikowane, ale w każdym razie jeżeli będziecie chcieli spróbować Avengersów przed premierą, to wypróbujecie na każdej platformie i to jest najważniejsze, bo warto wypróbować.
Świetnie. Kolejny agent trafiony. Dobra robota. Ten członek oddziału nie stanowi już zagrożenia. Kolejny wróg pokonany.
No tak naprawdę wydaje mi się, że niektórzy mogą nie do końca wiedzieć, czym tak naprawdę jest Marvel's Avengers, więc śpieszę już z wyjaśnieniem, jeżeli będziecie mieli okazji zagrać, bo na przykład będziecie na urlopie, czy coś w tym stylu.
Członek oddziału nie stanowi już zagrożenia.
Więc największe skojarzenia, jeżeli chodzi o strukturę rozgrywki, nie mówię tu o mechanice walki, pamiętajcie, tylko o strukturę samej gry, tego jak przebiega, jakie są kolejne misje, jak jakby zmierzamy w stronę finału, to ta gra bardzo przypomina Destiny.
Oddział nie stanowi już zagrożenia.
Otóż po prologu takim dosyć filmowym, który widzieliście na pewno już wiele razy, więc tutaj nie nagrywałem nawet z niego gameplayu, no, te bitwy na moście, gdzie mamy też Thora i Kapitana Amerykę, trafiamy tak naprawdę, mamy misję z Hulkiem, a potem trafiamy na statek Avengersów, który jest naszą bazą dowodzenia i tam mamy stół dowodzenia i z tego stołu wybieramy sobie misję na całym terenie Stanów Zjednoczonych i to wygląda jak mniej więcej wybieranie misji właśnie w Destiny, gdzie mamy tą mapkę galaktyki i sobie wybieramy klik, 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 czy tutaj chcemy misję wykonać, czy tam, więc tak to wygląda.
W tym rejonie działa kilka ekip zwiadowczych. Zalecam czujność.
Wybieramy postać i trafiamy do lokacji, w której rozgrywa się dana misja. Struktury tych misji są, powiedziałbym, trochę takie, na pewno są powtarzalne, tak? Bo często mamy na przykład cel po prostu przejęcia kontroli nad jakimś terenem, czyli musimy stać w jakimś, wiecie, w punkcie kontrolnym, jak w jakichś trybach multiplayerowych prawie. Albo mamy coś zniszczyć, po prostu na przykład zniszczyć 5 serwerów gdzieś tam w bazie podziemnej. Bardzo często zauważyłem też jest tak, że większość misji, zdecydowana większość misji kończy się w bazie podziemnej jakiejś tam i te bazy podziemne są bardzo podobne do siebie, więc no jest ten też element powtarzalności, ale to jest takie, mówię, typowe dla gier MMO Light, czyli takich gier właśnie w stylu Destiny, gdzie gra oczekuje nawet od nas, że my będziemy te misje powtarzać, no bo wiadomo, będzie szansa na zdobycie sprzętu.
To jest, gdyby to było strzelanie, tak, gdyby to była strzelanka, to nazywalibyśmy Avengersów grą typu looter shooter. To nie jest shooter, więc musimy wymyślić jakąś inną nazwę. Looter Brawler? Nie wiem, Looter Action Game, bo loot tu jest bardzo ważny oczywiście. Zbieramy cały czas praktycznie jakieś nowe elementy wyposażenia, które zwiększają nasz power level, tak? Poziom mocy, tak samo jak w Destiny mamy poziom mocy, czy tam w Division i innych tego typu grach, no poza poziomem postaci zwykłym mamy też właśnie power level, sprzęt jakby, poziom sprzętu, tak to nazwijmy dla uproszczenia. Więc wiadomo, że powtarzamy, na przykład zanim przeszedłem do drugiej misji fabularnej, chociaż ona nie była z głównej fabuły, ale bo są też takie misje związane z konkretnymi bohaterami, gdzie gramy jako konkretny bohater i to była misja z Hulkiem, ale zanim do niej podeszłem, to wolałem sobie rozwinąć trochę postać, więc wykonywałem te takie misje opcjonalne, żeby sobie podbić level właśnie gearu. No i trzeba powiedzieć, że największym rozczarowaniem dla mnie, jeżeli chodzi o loot, na pewno w Avengersach jest to, że loot, który zdobywamy, czy to rękawiczki, bo zazwyczaj loot to jest coś w stylu jakaś bransoletka, tak, jakiś tam pas, czy coś takiego, czy jakiś element kostiumu, to nie jest tak, że loot się składa na cały kostium, ale te elementy w ogóle nie zmieniają wyglądu naszej postaci, tak? Czyli zdobywamy loot, powiedzmy, gramy, gramy kilka misji, mamy już fajny loot, wyposażamy ten loot i nic się nie zmienia w naszej postaci, poza cyferkami. Niektórym to nie przeszkadza zupełnie, mi to przeszkadza bardzo, bo jednak połowa satysfakcji ze zdobywania lootu w grach tego typu to jest to, że zmieniają nasz wygląd w jakiś sposób, nie? Przynajmniej ja tak mam, nie wiem, dawajcie znać na pewno w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Ale dla mnie to jest pomyłka trochę, że loot nie zmienia naszego wyglądu, tym bardziej, że Injustice 2 udowodniło, że można bardzo fajnie taki system wizualnej zmiany za pomocą lootu superbohaterów znanych z komiksów zrobić w grze wideo, więc bijatyka zrobiła to lepiej niż gra, w której loot jest no, bardziej istotny, ale no mniejsza o to. W każdym razie może przejdźmy do samej rozgrywki. Sama walka jest prosta na początku i z biegiem czasu zaczęła mi się trochę bardziej podobać, co ważne, bo na początku mamy dosyć mało umiejętności, mało kombosów na przykład i tak dalej, i tak dalej, więc to jest bardzo takie nawet nieciekawe, powiedziałbym, w pierwszych misjach, ale na szczęście później jak zdobywamy punkty umiejętności i wydajemy je w drzewkach talentów naszych bohaterów, to zdobywamy dodatkowe ruchy, dodatkowe możliwości po prostu na polu bitwy i z biegiem czasu faktycznie to się staje trochę ciekawsze i sama walka nawet potrafi sprawiać frajdę w tej grze, więc to jest na pewno ważne. Oczywiście zależy też dużo od postaci. Mi najciekawiej się grało chyba Iron Manem, chociaż nie jestem odosobniony na pewno w tym, bo Iron Man jest najbardziej uniwersalną z tych postaci, przynajmniej które były w becie, bo w becie nie było Thora i nie było Kapitana Ameryki. Byli tylko w prologu, ale to się nie liczy tak naprawdę. Jeszcze w pełnej wersji będzie... Właściwie to wszyscy, tak, bo Kamala, Iron Man, Black Widow, Hulk, właśnie Thor i Kapitan Ameryka.
I jeszcze tam po premierze dopiero dojdzie Spider-Man na PS4 czy Hawkeye na wszystkich platformach. Ale właśnie Iron Man dzięki temu, że on jest w miarę dobry na dystans, tak, potrafi latać, więc mamy wygodną ucieczkę w każdym wypadku. Możemy sobie, wiecie, szybować nad wrogami gdzieś tam, podczas gdy Hulk i Czarna Wdowa okładają ich pięściami. Iron Man ma też dużo takich systemów dodatkowych na przykład, bo możemy sobie zmieniać broni, tak, dystansowo. Możemy albo strzelać laserem, albo rakietami, albo takim, to się chyba nazywa jakiś termalny tam promień, nieważne. W każdym razie mamy różne tych właśnie broni dystansowe, między którymi się przełączamy, więc wydaje mi się, że z tych postaci Iron Man miał najwięcej takich systemów ciekawych. Chociaż na przykład Hulk, jak przytrzymujemy R2 grając Hulkiem, to mamy taką energię leczącą, ale z drugiej strony też zadajemy lepsze obrażenia. I potem widziałem, że w drzewku talentów, że Hulk na przykład może być o wiele, o wiele silniejszy, jeżeli nie korzysta z tego leczenia, więc są takie fajne, jest potencjał na fajne rozwijanie postaci, tak, i potem ciekawszą rozgrywkę na pewno. Natomiast na pewno też przeszkadza w tej rozgrywce trochę wydajność. Jak ja grałem na zwykłym PS4, no i momentami spadki animacji są bardzo odczuwalne, szczególnie podczas dużych bitew. Widać też dynamiczną rozdzielczość, która potrafi spaść chyba do poniżej Full HD tak na oko. I to połączone z motion blurem no, nie wygląda za ciekawie. Mam nadzieję, że w pełną wersję uda mi się zagrać na PC, bo rozgrywka byłaby... Ja to czuję zresztą sam, że sprawiałaby mi więcej fanu, gdybym grał po prostu w płynną, wiecie, zoptymalizowaną dobrze grę, tak? A niestety wydaje mi się, że to jest gra robiona pod PC i pod nową generację. Na szczęście, to warto zaznaczyć, wszyscy, którzy kupią sobie Avengersów na PS4 albo na Xboxa One, będą mogli potem za darmo sobie zupgrade'ować tę wersję do wersji PS5 albo Xbox Series X. Więc to jest takie lekkie usprawiedliwienie dla twórców, że później będzie dobrze <laughs> działać to na przyszłych platformach. Natomiast sam nie wiem, co sądzić właśnie o tej całej strukturze, bo muszę przyznać, że fabularnie, o ile początek jest tam trochę ciekawy, to potem jakby ta fabuła się totalnie rozmywa przez to, wiecie, jaką mamy strukturę misji, tak? Bo jesteśmy sobie przy tym stole misji, wybieramy tą misję poboczną, coś tam musimy rozwalić jakieś serwery w jakiejś lokacji, kolejna misja, musimy przejmować punkty kontrolne i wiecie, ta fabuła zupełnie znika gdzieś w tych misjach pobocznych, gdzie grindujemy power level. I no nie wiem, na razie mam bardzo takie sceptyczne odczucia co do Marvel's Avengers. Na pewno chcę zagrać więcej, żeby po prostu się przekonać, czy rozwinięte o wiele bardziej postacie dadzą o wiele większy fun, jakie potem jeszcze dodatkowe drzewka rozwoju się odblokowuje, jak będzie loot wyglądał w późniejszych etapach i tak dalej, i tak dalej, ale na pewno warto zaznaczyć, że to nie jest gra single player, czyli że jeżeli ktoś żył pod kamieniem i nie wie, o co chodzi, na przykład sobie patrzy na o Marvel Avengers, to może będzie coś w stylu Batmanów od Rocksteady, no to nie, to nie będzie to, to nie jest gra single player nastawiona na narrację i fabułę, tylko to jest właśnie bardziej produkcja w stylu no w stylu Destiny, jakkolwiek dziwnie to się może brzmieć na pierwszy rzut oka, to jak zagracie, to przyznacie mi pewnie rację, więc polecam wam po prostu przetestować tę betę, tak jak powiedziałem, od 14 sierpnia dla każdego na PS4 w przyszłym tygodniu, tydzień po 14 sierpnia będzie też na innych platformach otwarta beta, więc zagrajcie może, jeżeli znajdziecie chwilę i wtedy dajcie znać, albo jeżeli już pewnie część z was grała w wersję zamkniętą wersję bety, to też dajcie znać, jak wam się podobało.
Elitarny oddział AIM w pełnej gotowości jest w pobliżu.
A ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Aktualizuję wasz